Siemano, dzisiaj pokażę wam, co budować na Ekko. Zapraszam do oglądania. A więc tak, oczywiście zaczynamy sobie, jeżeli gramy na midzie, od Dorana, jeżeli na dżungli, no to oczywiście od itemku na dżungli. Na pewno te trzy itemki, które tutaj mamy, są najważniejsze tak naprawdę na Ekko. Ja już sobie je od razu tutaj złożę. No i do tego, a, musiałbym przewinąć gierkę, żeby dostać buty. Do tego oczywiście obuwie maga, chociaż te inne też są mile widziane, w zależności od tego oczywiście, jak przebiega nasza roz-, rozgrywka. Zobaczcie. Jak mogliście zauważyć, piorun mega fajnie działa na Ekko, bo łatwo jest go nabić. A Zmora Licza po prostu na przykład fajnie współgra z E, czy też po prostu po Q, fajne bomby sadzi. No ogólnie spoko. A Zonia, jakie jest fajne zastosowanie Zoni? Zobaczcie. Załóżmy, że tutaj mam przeciwników, tak? Ja sobie w środku w nich zoniuję. Do mnie ten tutaj mój klon podbiega. Ja sobie erkuję, no i bomba, tak? Wrogowie są po prostu w szoku. Do takiego buildzika możemy sobie dołożyć, nie wiem, kostur pustki, promień cienia, no co wam się żywnie podoba. Nawet można by było Rabadona dołożyć, tak? To nie wiem, zrobię tak. Tak. No i zobaczcie, jaki damage ja tu biję. No ogromny, no musicie to przyznać. No i to tyle, jeśli chodzi o Ekko. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.